Tup, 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 COVID dup. No to lecimy w to szaleństwo. Śląski dom. 2 godziny 30 minut. Jest dobrze. Murki co prawda może nie zastają okiem zbytnie, ale dajemy radę. Buziak. Przepraszam słownictwo. Tam idziemy do tam. Tam Gerlachowy szczyt, uwierzcie mi na słowo. Tu polski grzebień. Tu sobie przelecieliśmy, a tam zasuwamy na Rohatkę. Tam, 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 tam. O, tam się będziemy wspinać, tam są najpiękniejsze zdjęcia. Zawsze fotoreporterzy mają z nas uciechę. Trzymajcie się, nie śpimy, lecimy. O. Tam z Rohatki żeśmy lecieli, a tu takie szczyty. Tak, tak, tak. I tam dalej. No to dotarliśmy do Hrebienioka. A tu poznajecie tego potwora. Buziak. Pokonałeś 27 km, 11 zaraz kolejne, 14, a my jesteśmy chyba półtorej godziny przed limitem. Fajnie było. Dzięki, lecimy dalej. Jest chata przy Zielonym Plesie, godzinę przed limitem. Niestety straszna niestrawność od Hrebienioka i jeśli tu pół godziny poczekam, bo mam godzinę zapasu, jeśli nie ruszy żołądek, to postanowiłem, że zostaję w tym miejscu i schodzę z trasy. Także jestem strasznie odwodniony i obawiam się, żeby się to źle nie skończyło, także trzymajcie się, buziaki, na razie. No, opuszczam chatę przy Zielonym Plesie. Żołądek nie ruszył, ale próbujemy. Teraz Zdziar 11 km, chyba 450 w górę, ale 1100 w dół. Tam jest ostre zejście na odcinku 3 km, jest jakieś 900 metrów w dół. Będę próbować, może do 21 muszę tam dolecieć, także albo dojść, albo dotruchtać. Jak żołądek ruszy, to ruszy, jak nie ruszy, to tam znowu podejmę decyzję, czy idę dalej, czy lecę. Pozdrawiam, buziole, pa. Jednak lecę dalej. Kopskie Sedlo, Tatry Bielskie. Równie piękne jak Tatry. Tam, tam, do góry, do góry, a potem jeszcze na dół. A tu jeszcze słoneczko, jeszcze wysoko.
Właściwie sobie to. No moi drodzy, w tym roku kończę przygodę na ściarze. Niestety żołądek nie ruszył. 50 ponad kilometrów przebiegnięte. O 7 ruszaliśmy, o 19 z minutami byłem tu też. Już mi się nie chce liczyć, nie wiem, 11 godzin, 12, ale rozsądek musi wziąć górę, jak się krew zagęści, to może być źle, a do następnego punktu 19 km. Co prawda przewyższenia już nie są jakieś takie straszne. 500 w górę, 750 w dół, ale rozsądek musi wziąć górę, także kończymy ultra Janosika legendę w tym roku w połowie dystansu. Ściskam wszystkich, pozdrawiam. Do zobaczenia na mecie, będę kibicować wszystkim. Buziaki, pa. Dla tych, co wczoraj w nocy biegali przez, czy wbiegali, czy wchodzili, czy wczołgiwali się na górę Żor. Takie oto widoki. Tatry piękne. Pozdrawiamy.